Witajcie! Kolonie w naszym pałacu właśnie się rozpoczęły. Już niebawem zobaczycie relacje z kolonii turnusu pierwszego, ale codziennie i tak będą zdjęcia i filmy na Facebooku w w w kropka facebook kropka com ukośnik runowo. Do zobaczenia!
Właśnie rozpoczyna się pierwsza jazda naszej grupy konnej. Będą mieli dzisiaj niektóre dzieciaki pierwszą styczność z końmi. Zobaczymy, jak im pójdzie.
Pozdrawiamy!